A nie, ale poczekaj, poczekaj chwilę.
Bo wiesz, jakby miał, jakby jak
Ale tylko daj nam dokończyć, no.
Mi
Hubert, to był
No.
się podoba ta rozmowa.
turniej i ja chciałem dalej walczyć w turnieju.
No nie, ja tu bronię, ja bronię tu,
No ale ja nie mówię, że on nie chciał walczyć. Tylko chodzi mi o to, że to nie był, nie wiem, jakiś już bezbłędny.
ale to był dobry występ.
Hubert, zejdź na ziemię, bo jeszcze cię coś chyba trzyma, nie wiem.
Nie, nie, nie.
Emocje czy co po gali?
Ja wczoraj grzecznie do domku. Ja wczoraj grzecznie do domku.
Ale ja też, nie chodzi o to, o emocje chodzi mi. No, ja nic ci nie narzucam, że ty coś tam ten.
Nie, dobre, no ja uważam, Gleba.
Ale zejdź na ziemię, chłopie. Zejdź na ziemię, to ty nigdy byś w życiu nie wyszedł do gościa o 30 kilo cięższego do ringu.
Ale poczekaj, ale mi nie chodzi o to, ale widzisz, o co mi chodzi.
Już ci nie da nigdy wywiadu.
Dobrze, Gleba, jedź, jedź z nim.
Chodzi mi o to, że to zwycięstwo nie było przez jakiś, nie wiem, knockout czy przez decyzję, tylko przez twoją niezdolność do dalszej walki, tak?
Jak z dzikim kurzem.
Hubert, świat się kończy, świat się kończy.
A przecież siano. Dobra, no to poproszę powtórkę
Jedziesz, Hubert.
ich zderzenia głowami.
Podoba mi się to.
No ale ja widziałem to,
Pokażmy to jeszcze raz.
To zobaczysz.
ale po co mi